Już od 10 lat w okresie świąt Bożego Narodzenia i Nowego Roku spotykamy się na uroczystej wieczerzy wigilijnej, by wspólnie przełamać się opłatkiem, złożyć sobie życzenia świąteczno-noworoczne, zjeść wspólnie wieczerzę, a wspólnie pobyć w towarzystwie całej załogi. Spotykają się pracownicy, stażyści, emeryci, renciści, osoby współpracujące. Jest to czas również do podsumowania mijającego roku. Oprócz złożenia oczywiście życzeń, powiedzenia kilku zdań o tym, co nas spotka w następnym. A ten 2015 to był kolejny bardzo dobry rok dla naszej spółki. To był rok kolejnych inwestycji. Przypomnę, na początku roku otworzyliśmy uroczyście Gminny Punkt Selektywny Zbiórki Odpadów Komunalnych, nową linię technologiczną, między innymi nowoczesną instalację do sortowania opakowań szklanych. Później zakupiliśmy wiele sprzętu w zakresie gospodarki odpadami i w centrum utylizacji, jak i do obsługi mieszkańców. W marcu było przeniesienie do nowej siedziby, poprawiły się warunki pracy i dla administracji, ale również dla warunki socjalne dla pracowników przy ulicy Lwóweckiej na dotychczasowej bazie. W zakresie, jeśli idzie o cmentarz i usługi pogrzebowe, to tutaj dokonaliśmy remontu między innymi dachu, pomieszczeń socjalnych również w tym budynku przy cmentarzu. Trwały prace przy przygotowaniu tego starego cmentarza przy ulicy, po drugiej stronie przy ulicy Wrocławskiej. Jeśli idzie o zieleń, czystość, no to myślę, że dekorowanie miasta jest to zauważalne. Nie tylko nowe kwietniki, a nowe kompozycje kwiatowe, ale również utrzymanie właśnie czystości, zieleni na co dzień. To jest widoczne, nowe, że tak powiem, oświetlenie świąteczno-noworoczne, nowe choinki. To wszystko razem pokazuje całość naszej pracy. To był też rok, kiedy uzyskaliśmy kolejne nagrody dla naszej firmy. Przypomnę, na początku roku Gazela Biznesu Od czasopisma Puls Biznesu, później tytuł najlepszej modernizacji roku 2014. To jest bardzo prestiżowa nagroda. Miesiąc temu Dolnośląski Certyfikat Gospodarczy, to tylko 20 firm z terenu Dolnego Śląska, w tym 4 po raz pierwszy, w tym ZGiUK Lubański. No i ostatnia informacja, dostaliśmy znowu po raz chyba czwarty z kolei nagrodę czasopisma Forbes za całokształt działalności w minionych ostatnich dwóch, trzech latach. Przed nami oczywiście wiele dalszych zadań, to dalsza modernizacja, jeśli idzie o sortownię opakowań surowców wtórnych, przebudowa punktu przyjęcia odpadów, tak aby żeby dalej oczywiście, aby unowocześniać, modernizować i żeby była ona coraz, coraz, coraz bardziej ładniejsza nasza regionalna instalacja przetwarzania odpadów komunalnych. Planujemy zrobienie tej infrastruktury wokół naszej siedziby przy ulicy Bankowej, remont kaplicy, no i wiele, wiele jeszcze innych działań. Myślę, że będzie to dalszy pracowity rok.